Kabura na latarkę trzydzieści cztery milimetry, Fobus Paddle L H U dwadzieścia cztery trzydzieści cztery. Cechy towaru. L H U dwadzieścia cztery trzydzieści cztery uniwersalna kabura firmy E S P do latarek taktycznych o średnicy głowicy do trzydziestu czterech milimetrów, do profesjonalnego użytku z uchwytem transportowym do pasa typ Fobus Paddle trzysta sześćdziesiąt stopni roto. Wykonana z utwardzanego polimeru ładownica w kolorze czarnym umożliwia bezpieczne przenoszenie. Fobus Paddle mocowanie do pasa typu płetwa Paddle izraelskiej firmy Fobus pozwala na komfortowe noszenie osprzętu. Zostało zaprojektowane, aby jak najbliżej przylegać do ciała użytkownika, dlatego doskonale nadaje się do pracy pod tak zwaną przykrywką, kiedy ważnym elementem jest zachowanie dyskrecji. Fobus Paddle umożliwia obracanie o pełne trzysta sześćdziesiąt stopni przypiętego wyposażenia bez stopniowe ustawienia kąta, zablokowanie w jednej z szesnastu zdefiniowanych pozycji.